To jest mój ulubiony, ukochany, cudowny, wspaniały wózek inwalidzki. Dzięki niemu jestem w stanie pokonywać odległości, których normalnie nie byłbym w stanie przejść. Korzystając z tego wózka, czuję się fantastycznie, prawie wolny, ale muszę się nauczyć jednej rzeczy na nim. Tutaj widzicie drabinkę do rehabilitacji. Na tej drabince można ćwiczyć przeróżne figury. Cudowne rzeczy. Naprawdę ta drabinka jest fantastyczna. Gdyby nie fakt, że jeszcze za wcześnie, aby z niej korzystać, ponieważ nie jest ona zamocowana do ściany. Jest tylko tutaj. Po prostu opiera się o nią, lecz nie jest do niej zamocowane, w związku z czym moja rehabilitacja musi jeszcze poczekać. Ale wracając do wózka inwalidzkiego. Kupiłem sobie nowe koła. Ktoś może powiedzieć, a co za kretyn, jakim trzeba być idiotą, żeby kupować sobie koła do wózka inwalidzkiego. Po kiego grzyba ci nowe koła? Kretynie jeden. Po co ci nowe koła? No powiedz mi, po co ci nowe koła? Idioto, no, słucham. Nowe koła to znaczy większy komfort jeżdżenia. To jest, na przykład wyobraź sobie, że masz rower, który musisz podjechać pod górę, ale masz jedynie jedną przerzutkę. Nie możesz zbytnio zmieniać przerzutek. Wyobraź sobie, jak ogromna to musi być męka dla ciebie. A gdybyś miał przerzutki, jest to wiele łatwiej, prawda? No właśnie. Tak samo jest z kołami do wózka. Więc gdy będę mieć nowe koła, to powiedzmy sobie szczerze, będę uczył się zjeżdżać na wózku po schodach. Ktoś może powiedzieć, <laughs> ty głupi jesteś. Chcesz na wózku zjeżdżać po schodach, zwariowałeś? Otóż nie zwariowałem. Otóż jest to możliwe. Jest to możliwe, jeżeli zjeżdża się po schodach nie przodem, a tyłem.
Dlatego też ważne jest to, aby mieć mocniejsze felgi niż te, które mam tutaj, ponieważ te są zbyt delikatne i mogłyby się uszkodzić. Zarówno felgi, jak i sama oś koła mogłaby odpaść po prostu. To też potrzebne są mocniejsze koła, lepsze koła, bardziej takie energiczne. Może dlatego firma, która je produkuje, nazywa się Spinergy. Energy, Spinergy, you know. Wiecie, co mam na myśli. Więc zamówiłem sobie koła. One są jeszcze teraz w trakcie wykonywania i będą wysłane dopiero za tydzień, kiedy już będą gotowe. Będę mieć nie srebrne, a raczej srebrne będę mieć obręcze, tak zwane ciągi ze stali nierdzewnej. Natomiast jeżeli chodzi o resztę rzeczy, takich jak szprychy. Szprychy będę mieć w kolorze czerwonym. Czerwony bardzo, bardzo ładnie będzie komponować się z czarnym wózkiem. Czy nie mam racji? No moim zdaniem mam. Więc czerwone szprychy do czarnego wózka i do przodu. I wyobraźcie sobie, jak taki wózek będzie fantastycznie wyglądać. Jak będzie użyteczny w tym momencie. Jeżeli będę w stanie zjeżdżać po schodach, to będę o krok milowy dalej, jeżeli chodzi o możliwości samodzielności, prawda? Oczywiście na początku trzeba będzie robić to z asekuracją, ale później, kiedy już nabiorę wprawy, kto wie, dlaczego by nie zjeżdżać samemu. No właśnie, sądzę, iż jest to możliwe, dlatego też kupiłem sobie nowe koła. Co nie zmienia faktu, że nowe koła będą o tyle dobre, że będę mógł zjeżdżać sobie po schodach przy pomocy tych kół. Aczkolwiek nie zmienia to faktu, że wciąż jest zbiórka i na tej zbiórce jest do zebrania 29 tysięcy. Jeżeli ktoś mnie zapyta, popieprzyło cię?
Upadłeś na głowę? Chcesz, nie wiem, pomóc ci jakoś? Dobrze się czujesz? Jeżeli ktoś coś takiego by mi powiedział, powiedziałbym tak, czuję się fantastycznie, czuję się bardzo dobrze, czuję się dobrze, bardzo dobrze. Dlaczego 29 tysięcy? A dlatego, że do wózka potrzebny jest napęd, który by trzeba było zamontować tu z tyłu. Napęd, który nie rozwija jakichś szaleńczych prędkości, jedynie 10 km na godzinę. Aczkolwiek 10 km na godzinę to jest właśnie tyle, ile bym potrzebował przy podjeżdżaniu pod górkę. Może nie jest to zbyt łatwe, ale według mnie 10 km na godzinę to jest prędkość właśnie, która mi by bardzo pomogła i dlatego taki napęd jest niezbędny. Napęd, jeżeli chodzi o podjeżdżanie pod górę, jest rzeczą niezbędną. Z kolei hamulce, o których wspominałem, są rzeczą niezbędną, jeżeli chodzi o zjeżdżanie z górki. Dlatego, że nie oszukujmy się, hamowanie ciągami nie jest rzeczą łatwą. Nie twierdzę, że można się poparzyć albo coś, ale wyobraźcie sobie, że zjeżdżacie z górki i już osiągnęliście jakąś prędkość. W tym momencie człowiek aż boi się chwytać za ciągi, bowiem nie wiadomo, jak to może się skończyć. Tymczasem, jeżeli by mieć hamulce tarczowe, to można zjeżdżać swobodnie z góry i sobie po prostu hamować, bądź zatrzymać się całkowicie. Tak czy inaczej, jest to o wiele większy komfort jazdy. Sami przyznacie. Więc napęd tu z tyłu, fantastyczna sprawa. Do tego jeszcze hamulce tarczowe. Również fantastyczna sprawa. Do tego jeszcze koła. Koła, które mają wewnętrzną amortyzację, która zdaje się być niezbędna w miejscu, w którym ja mieszkam, ale również Przy wszelkich nierównościach drogi jest amortyzacja bardzo przydatna i po prostu wszelkie nierówności drogi nie uszkadzałyby mojego kręgosłupa. Tak czy inaczej zapraszam Was serdecznie do wsparcia. A tymczasem żegnam się z Wami i do zobaczenia już na rehabilitacji. Ho, ho, ho! Na nowe filmy. Pozdrawiam, bye, pa, pa. Zapraszam, polecam, Jacek Zagórski.